<clears throat> Jest ten internet, czy go nie ma, czy co jest? No jest. Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że dzisiaj, ja dzisiaj troszkę z opóźnieniem, ale już jestem. Witam Was bardzo serdecznie, moi mili. Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że tam ktoś coś jest, ale się nie odzywa. Może się wstydzi. Nie musisz się wstydzić. Ja też się nie wstydzę tutaj być, rozmawiać z Wami, naprawdę. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że o, że pięknie Wam minął dzień.
Znaczy minął, jeszcze nie minął, ale jeżeli chodzi o pracę albo szkołę, może nie dostaliście żadnej jedynki, albo dostaliście piątkę na przykład w szkole. Właśnie. Dzień dobry, witam serdecznie. Miło mi was widzieć. Dzisiaj troszkę później, bo miałem być piętnasta zero cztery, ale <clears throat> chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. Musiałem podwieźć kogoś tam pod, pod dom, bo to wiadomo, trzeba, sobie trzeba pomagać, moi mili. Jak pomożecie dzisiaj, to może ktoś wam jutro pomoże. Wiecie. Jak to mówią, karma wraca. Pogoda nie jest najwspanialsza, słuchajcie, dzisiaj. Ale co z tego, skoro mamy piątek, tak? Piątek dziś jest naj, najwspanialszym dniem tygodnia. Tak jak rano powiedziałem, w piątek wygrywam, w poniedziałek przegrywam i leżę na łopatkach. <laughs> No niestety tak jest, słuchajcie. Nic na to nie poradzimy. Dzień dobry, dzień dobry. Witam was. Widzę, że coraz więcej się e, widzów pojawia, co mnie niezmiernie cieszy. Zawsze jestem szczęśliwy, jak, jak ktoś się pojawi. Naprawdę. Bardzo się ucieszę nawet z najmniejszej liczby osób, bo wiem, że jak ktoś chce, to naprawdę to, to się pojawi. Oczywiście czasami ch- chcieć może, ale po prostu sytuacja. Dzień dobry, witam was serdecznie. Piąteczek, piątunio. Cóż mam powiedzieć, moi mili. Ja dzisiaj w szkole będę z dziećmi siedział do godziny siedemnastej, ale spoko. Może dzisiaj jakieś gotowanie na ekranie. Co wy na ten temat sądzicie? Co? Może ten, bo mam, mam koncepcję na dzisiaj, jakbyście chcieli. E, pyszny sosik. E, pulpety w sosie e, pomidorowym. E, a w tym, e, w tym sosie dodatkowo dana jest e, marchewka. Ładnie taka, tak potarta na, na takie wiórki. Naprawdę pyszny, pyszny, e, pyszne, pyszne danie obiadowe, e, które możecie sobie sami na przykład zrobić oczywiście. E, Ja nie jestem jakimś tam wykładnikiem, nie jestem Magdą Gessler ani Gordonem Ramsayem. Jestem tylko zwykłym szwedzkim kucharzem, do którego nawet, do którego nawet też nie mogę się porównywać, bo on jest mistrzem w gotowaniu, a ja jestem tylko jego e, uczniem. <laughs> Ło, teraz będzie ten. Wjechałem na... Mam nadzieję, że mnie trochę słyszycie. Dzisiaj nie wziąłem, nie wziąłem mikrofonu. Jakoś zapomniałem, ale mam nadzieję, że ten, że, że mnie słyszycie w miarę dobrze. Widzę jedna łapka w górze. Dlaczego nikt nie pisze? Nie chce się ze mną przywitać? Tego ja nie wiem, naprawdę. Moi mili, co się tam dzieje? Halo, czy to, skąd ta cisza jest? Natura nie, nie cierpi ciszy.
<laughs> Naprawdę. Ja też nie lubię, jak się, jak mnie oglądacie, ale się nie odzywacie, dlatego dałem e, czat z, z możliwością, e, live'a z możliwością e, pisania do mnie. Z czego bardzo się cieszę, jeżeli ktoś się przywita ze mną, napisze do mnie, e, podzieli się jakimś tematem. Na przykład. Ale coś mnie nos swędzi, słuchajcie, strasznie. Nie wiem, co się dzieje. Może to na... Znowu jadę od, od innej strony do szkoły i znowu stoję w korku. Ale co tam? Nie, nie mam, słuchajcie. Wziąłem, zapomniałem dzisiaj mikrofonu. Dlaczego nie piszecie do mnie? Hello! Tutaj jestem, dzień dobry. Dzień dobry, moi mili. Dlaczego się nikt jeszcze do mnie nie odezwał? Przecież czekaj, witam na czacie na żywo. Nie zapomnij o ochronie prywatności. Pokaż, wszystko działa. No. Zrób sosik, zrób gotowanie na ekranie. Jestem chora i mam... O matko, znowu? Cześć Nikodem, siema. Pozdrawiam ciebie serdecznie. Ty, było dużo, ale ten... O matko, co tam się dzieje znowu? Siema. Siemano kolano, siema, siema. Kalor, kozak. Pozdrawiam was serdecznie. Może to mi nie wyświetliło, nie wiem dlaczego, nie widziałem nic. Aha. No. Jak to antybiotyk? Przecież ostatnio miałeś jakiś antybiotyk. Charlie, co tam się dzieje w ogóle? Ty za mało jadasz e, owoców, e, witamin, za mało, e, może, może zbyt dużo e, w domu siedzisz. No właśnie. A ferie były całkiem niedawno. No to jak to możliwe, słuchaj? Nie możesz cały czas chorować, swoje życie przechorujesz. E, chleb z czosnkiem, pewnie mama, e, może mama ci po prostu nie robi chleba z czosnkiem, z cebulką pięknie, czosnek, cebulka, e, smalec na to i jesz to. Fakt faktem będzie śmierdzieć, ale na... Siema, cześć Jan, pozdrawiam ciebie serdecznie. No. Sulgi... Sulgimo. Co to jest Sulgimo? Sulgmo. Si, Sigma, a Sigmo. Kto jest Sigmą? Wy czy ja? Sigma, no. Sigma, Pi i Sigma. Kiedyś jak byłem mały, to był taki program Pi i Sigma z Mat Planety. No, a dzisiaj jest... A ja jestem Sigmą? Wow. Chyba alfą jestem, albo betą. <laughs> Pogoda się, słuchajcie, robi. U nas tak troszkę przepadywało śniegiem. Dzień dobry, dzień dobry. E, słuchajcie, e, to co, dzisiaj gotowanie na ekranie, ale to by było gdzieś około dziewiętnastej. Mam nadzieję, żebyście się pojawili, bo ostatnio było bardzo mało osób. Zrobię przypominajkę taką małą, gdybyście chcieli oczywiście.
Tylko musicie mi napisać. Jeżeli chcecie oczywiście. A, e, a ale to będę musiał zrobić shorta na ten temat. E, ale to zrobię shorta po tym, jak z wami porozmawiam. Dzień dobry. Siema Sigmo. Siema, siema. Gdzie mieszkasz? Ja w Koszalinie. Siemano kolano, no. Czekajcie, tam, co tam się stało? A jakbym wakacje w tamtych roku, to miałam grypę. No właśnie, no co zrobić, nie? Witamin codziennie otwa otwarto, a ja już jestem bardzo du dużo witamin i codziennie otwarte okno i chodzę, hej. No to bardzo dobrze. Nie wiem, czy ciebie lubię, a lubię was wszystkich. Kolan, e, clown, a to słyszałem o tym klaunie. Lubisz mnie? Pozdrawiam was. Yo, szesnastego marca. To jutro jest. Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam Jan z naszego klubu, niech żyje nam. Piękny, nie? Zobaczcie. Ja to wam wszystko wyśpiewam, nie? <laughs> No, wszystkiego najlepszego, Janie. Jutro jest, dzisiaj, dzisiaj jest piętnasty, a ja miałem urodziny trzeciego stycznia. A ja miałem dwudziestego trzeciego lutego i co? sto lat, sto lat, sto lat, sto lat i dwieście lat, o. Będę tutaj chwilę siedział. Oczywiście. Luń, Lunia, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Ja, dobrze, że piszecie, bo chyba mi się czat zblokował i, i tak naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje. Moi mili. Ksa, najle, X najlepszy. Nikodem. A ja z dwudziestego, no, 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 czekaj, pozdrowisz, Nik. E, X, X najlepszy, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Aktualno otwarte. No i bardzo dobrze. A kiedy byłaś na spacerze, Charlie? Pytam się, kiedy byłaś na spacerze. Ja mam czterdzieści dwa. czterdzieści dwa lata. Wiem, wyglądam na dwadzieścia dwa. To mi wszyscy mówią. <laughs> W niedzielę, no. To ci, jak to w niedzielę? Oczywiście. Ninoczka. Ninoczka, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Wszystkich was pozdrawiam. Nie musicie pytać, czy, czy ja was pozdrowię. Ja was wszystkich, wszystkich zawsze pozdrowię. Oczywiście. Ja cię pozdrowiłem. A jak masz na imię, Ninoczko? piętnasty, piętnasty, no bo piętnasty luty. Jak mnie słychać? Nie słychać. Lagi są z głosem, a nic na to nie poradzę. Mogę ewentualnie uruchomić jeszcze. Słuchajcie, no ale co, no powinno wszystko działać, tak mi się wydaje. Zaraz wam zobaczę. Nie słyszę lagi z głosem. To mogę się... <clears throat> Mogę...
Zamknąć to i jeszcze raz otworzyć. Halo, halo, live z głosem. No nic, nic na nie poradzę, słuchajcie. Bo w poniedziałek źle się czułam i szybko nic nie rozumiem. Wow, to niedobrze. Dobrze. Słuchajcie, jeszcze raz. E, jeszcze raz i wiecie, co tu się dzieje. No, nie, no powinno być wszystko w porządku. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, dlaczego ten, to może, może jeszcze raz zamknę czat i jeszcze raz uruchomię na żywo live'a, tak co wy na ten temat. Załącz jeszcze raz live'a, live z głosem. Dobra, wyłączam się, zaraz będę z powrotem. Czekajcie, dobra? A czemu tak ten Dariusz? Dariusz, nieładnie. Nieładnie, wyjdziesz. Weź już cztery godziny. Dobra. Załącz jeszcze. Jeszcze raz zrobię, poczekajcie. Zamykam.